Od 18 maja na linii Radom-Warszawa pojedziemy koleją od przystanku Bartodzieje. Podróżni będą mogli dojechać do stolicy bez komunikacji zastępczej z kolejnych trzech nowych przystanków w Kruszynie, Woli Bierwieckiej i Bartodziejach.
Nowe perony wyposażone zostały w wiaty, oświetlenie, oznakowanie i informację pasażerską. Dla osób o ograniczonych możliwościach poruszania się przygotowano pochylnie oraz ścieżki naprowadzające. Na ostatnim odcinku od Bartodziej do Radomia przygotowywane są nowe tory i wywieszana jest sieć trakcyjna. Montowane są urządzenia sterowania ruchem kolejowym, a na przejazdach kolejowo-drogowych szykowane są jezdnie.
Intensywne prace trwają również przy samych wiaduktach w Radomiu.
Na wiaduktach przy ulicy Energetyków i Gołębiewskiej w Radomiu będą układane tory. Na ulicy Kozienickiej kończą się roboty ziemne i wybudowane zostały schody do nowego przystanku. Pomimo dodatkowych prac związanych z porządkowaniem terenu po wiosennych deszczach, wykonawca przewiduje wznowienie ruchu pociągów od Radomia do Warszawy w czerwcu.
Pod koniec kwietnia w sprawie aktualnego harmonogramu oddania do użytku zmodernizowanej linii kolejowej nr 8 zainterpelował do Ministerstwa Infrastruktury poseł Koalicji Obywatelskiej Konrad Frysztak. Poseł chciał wiedzieć, kiedy nastąpi oddanie do użytku przejezdności na modernizowanym odcinku Warka-Radom zarówno po jednym torze, jak i dwutorowo. Zapytał również, jaki jest planowany termin oddania do użytku nowych czterech przystanków kolejowych na terenie Radomia. W odpowiedzi Andrzej Bittel, sekretarz stanu z upoważnienia ministra infrastruktury, informuje, że przywrócenie ruchu jednotorowego na modernizowanym odcinku linii kolejowej nr 8 Warka-Radom planowane jest w drugiej połowie 2021 roku. W początkowych miesiącach przywrócone zostaną głównie pociągi przewoźnika Koleje Mazowieckie, a następnie PKP PLK. Zaś jeśli chodzi o otwarcie ruchu pociągów dwutorowo na odcinku Warka-Radom, to planowane jest do końca 2021 roku. Jeżeli chodzi o oddanie do użytku nowych peronów, to termin oddania do użytku peronu numer 2 na przystanku osobowym Radom Stara Wola to połowa tego roku, natomiast oddanie do użytku peronu numer 1 planowane jest w drugiej połowie roku. Przystanki Radom Północny i Radom Gołębiów według planów mają zostać oddane w drugiej połowie roku, natomiast termin oddania do użytku przystanku osobowego Radom Wschodni jest uzależniony od budowy wiaduktu w ciągu ulicy Żeromskiego prowadzonej przez miasto Radom, informuje Andrzej Bittel. Wartość modernizacji linii kolejowej nr 8 odcinka Warszawa-Okęcie Radom i odcinka Warka-Radom to ponad 645 milionów złotych.